Cześć! Jak co tydzień raport z pól Demo Farmy w Siemoniu. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o trochę innych aspektach, innym profilu produkcji, które prowadzimy w tym gospodarstwie. To nie tylko tradycyjne uprawy takie jak zboża, rzepak czy buraki, ale również troszkę bardziej wymagające, troszkę bardziej intensywne uprawy. Z racji tego, że znajdujemy się w rejonie, który wyjątkowo rzadko jest nawiedzany przez opady deszczu. Tutaj yy, miejscowi rolnicy doskonale wiedzą o tym, jak trudno o to, aby tutaj pojawiały się yy, uczciwe i wystarczające opady deszczu. Yy, W przeszłości zainwestowano w tym gospodarstwie w nawadnianie. W tej chwili na powierzchni sześciuset hektarów jesteśmy w stanie deszczować około stu. Więc grzechem byłoby nie wykorzystać tego faktu i postanowiliśmy, że też wejdziemy w uprawy, które wymagają troszkę większych opadów i, i chcieliśmy właśnie tutaj wykorzystać fakt, że, że możemy posiłkować się nawadnianiem. Pierwszą z upraw, na której jesteśmy, jest to cebula. W tym roku mamy zasiane pięćdziesiąt hektarów tej rośliny. Mimo trudnych warunków, mimo suchych dni, mimo braku opadów w kwietniu, rzeczywiście możemy się pochwalić, że ta uprawa i siew były naprawdę bardzo dobre i w tej chwili mamy bardzo dobre wschody, praktycznie stuprocentowe. Udało się, że ta cebula dorosła nam do fazy dwóch liści. Naprawdę prezentuje się całkiem nie najgorzej, mając też na uwadze temperatury, które były w maju, więc ta faza wydaje się naprawdę bardzo zadowalająca. Co jeszcze ważne, udało nam się tutaj przy pomocy doradców z innych firm uzyskać bardzo dobrą kontrolę nad chwastami. Praktycznie pomijając jakieś pojedyncze chwasty, które gdzieś przemknęły nam się przez uprawę, które zostały nam po zimie, no tutaj nie, nie jesteśmy w stanie znaleźć jakiegokolwiek innego zachwaszczenia. Także wydaje mi się, że mamy to wszystko pod kontrolą i oby tak dalej i będziemy tutaj już się bardziej skupiać w tej chwili na ochronie przed szkodnikami i ochronie przed chorobami, aby te plony były jak najwyższe. Stan tej plantacji jest dla nas podwójnie zadowalający, jeszcze z jednej przyczyny.
No, widać, że to są bardzo delikatne rośliny, a w ostatnich dwóch tygodniach musiały naprawdę znieść wiele przeciwności losu. Najpierw mieliśmy tutaj dosyć poważne gradobicie. Przez moment było widać te uszkodzenia, w tej chwili ta roślina bardzo ładnie to regeneruje. A w weekend wiecie Państwo dobrze, jak silne były wiatry. I tutaj dosłownie mieliśmy operację Pustynna Burza i bardzo silną erozję wietrzną. Zresztą widać, bo nie jest to najmocniejsza gleba. Silnie było zwiewane, obawialiśmy się o to, że te drobinki piasku znoszone przez wiatr pouszkadzają te delikatne rośliny, ale jak widać, całkiem fajnie ta roślina przed tym się obroniła. Kolejną z upraw, w której będziemy chcieli wykorzystać nawadnianie, a właściwie y, trudno sobie w tej chwili wyobrażać osiąganie wysokich plonów y, bez wspomagania y, deszczowaniem, są ziemniaki. Tutaj w naszym gospodarstwie uprawiamy ziemniaki w tym roku na powierzchni dwudziestu hektarów. Są to ziemniaki z przeznaczeniem na produkcję chipsów. Jak widać, bardzo ładne wschody, wyrzędowały nam się te ziemniaki. Mimo też nie najwyższych temperatur, wigor tych roślin jest bardzo dobry. Widać, że jakość sadzeniaka też była bardzo dobra. Mamy tutaj wszystko na razie w porządku, z pełnym wigorem. Póki co przed wschodami zastosowaliśmy ochronę herbicydową w postaci preparatu zawierającego metrybuzynę i flufenacet. Akurat szczęśliwie trafiło, że po zabiegu mieliśmy fajne opady deszczu i ta skuteczność doglebowa tego preparatu jest bardzo wysoka. Praktycznie nie jesteśmy w stanie znaleźć tutaj żadnych chwastów, także zanosi się na to, że obędzie się tutaj bez poprawek. Co tutaj musimy w tej chwili doglądać, to zauważyłem pierwsze chrząszcze stonki ziemniaczanej. Widać, że stonka doskonale lokalizuje plantację ziemniaków i, i szybko odnajduje swoją roślinę żywicielską. Musimy tutaj w tej chwili być skupieni na tym, aby nie przeoczyć tego momentu wylęgania się larw i, i zastosować odpowiedni zabieg.
Myślę, że w następnych spotkaniach będziemy mieli okazję opowiedzieć Państwu trochę więcej o ochronie fungicydowej, którą akurat, która akurat w przypadku ziemniaków jest podstawą uzyskania wysokich plonów. Co jeszcze? Tutaj po sąsiedzku na razie nie ma zbytnio co pokazywać. Tutaj po sąsiedzku plantacji ziemniaków mamy również zasiane w ubiegłym tygodniu dwadzieścia hektarów fasolki szparagowej. Myślę, że kiedy ta roślina będzie wschodziła, też opowiem Państwu trochę więcej o tej uprawie. Zrobiło się ciepło, także mamy też nadzieję, że, że te wschody będą zadowalające. Póki co musimy się w, akurat w uprawie fasolki skupić też na dobrej ochronie, ochronie doglebowej, ponieważ powschodowo brak jest skutecznych preparatów, szczególnie jeśli chodzi o zwalczanie komosy, która jest potem bardzo uciążliwym chwastem. Na koniec jestem winien Państwu też taki meldunek pogodowy. Myślę, że to jest temat, bardzo częsty temat rozmów, kiedy się spotykamy, ile u kogo popadało deszczu. Dzisiaj mamy drugi czerwiec, więc możemy podsumować to, ile wody tak naprawdę uzyskaliśmy w maju. Tutaj na naszej stacji automatycznej zmierzyliśmy opad za okres od pierwszego do końca maja w wysokości czterdziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy. Porównując to do ubiegłego roku, jest to około dwadzieścia do trzydziestu litrów mniej miesiąc do miesiąca, rok do roku, patrząc na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Także nadal jesteśmy, można powiedzieć, w okresie suszy i, i, i ciągle tych opadów jest bardzo duży brak. A miejmy na uwadze to, że w kwietniu łączna ilość opadów w tej lokalizacji wyniosła dwa litry na metr kwadratowy. Także czekamy na więcej, mamy nadzieję, że będzie padać i, i, i nie tylko deszczowanie będzie nam tutaj pomagało w uzyskiwaniu wysokich plonów.